Dzień dobry, halo, halo, witam serdecznie, moi drodzy, Shakes and Fidget, kolejny materiał. Oczywiście przypominam wam, wam, że za ten materiał, tak, twórcy mi zapłacili i, i proszę bez hejtów i, i ja się przyznaję, tak, i, i lecimy dalej. Standardowo co miesiąc jakby jest materiał z tego i tyle. E, Moi drodzy, słuchajcie, jeśli mogę was prosić, w opisie jest link do tego, e, chociaż wejdźcie tam, wiecie, bo to jest link śledzący to, czy wy tam klikacie, interesujecie się tym i coś takiego i jak mogę was prosić. E, Słuchajcie, doszła nowa, nowa rzecz w Shakesach, doszedł kowal w zbrojowni, możemy przez, na mapie miasta przejść do niego, ewentualnie jeżeli mamy zbrojownię, e, zbrojownię, a okej, jak klikniemy dwa razy zbrojownię, to wtedy wchodzimy do kowala, a tak to możemy nacisnąć tutaj ukryta e, ta, ta, ta głownia i wtedy też nas tą przekierowywuje. E, dobrze, moi drodzy, co w ogóle możemy u kowala zrobić? Możemy zrobić e, miejsce na klejnot. Ma, możemy zrobić miejsce na klejnot, ulepszyć cechy przedmiotu, rozmontować na, powiedzmy to jest żelazo i kryształy, no i odzyskać klejnot. Nie wiem za bardzo co i jak działało. Uuu, muszę mieć dwa, dwa tysiące osiemset tych kryształów i dwadzieścia pięć grzybów, bo specjalnie zostawiłem sobie tą różdżkę, żeby móc właśnie się tu pobawić. O kurde. Z tego co ja widzę, moi drodzy, to kurde, te kryształy, tak zbierałem je, je parę dni, ale niestety nic ten. Dobra, weźmy mrocznego zgniatacza, troszeczkę pobijmy. Piękny krytyk za dwa miliony, dwa miliony i tak dalej. Pisaliście mi w ostatnim materiale, że jestem troszeczkę gównem, bo... Bo wywalam tam jakieś rzeczy, o widzę, że mnie zaatakowali. Nie fajnie. Dobra, szkulmy, szku, szkulmy, wyszkulmy kolejne osoby. Mm, kamieniołom raczej nie, koszary to też nie, ale możemy szukać klejnotów, to zawsze jest ok. O, dobra, na razie trzeba pozarabiać jakieś surowce. Milion, milion, dobra, to może nie teraz. Mm, lochy, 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 lochy też zaraz, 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 wszystko po kolei, bo powiem wam, że dzisiaj jeszcze nie grałem. W Shakesa dopiero wlazłem, mam dwudziestą godzinę. sto piętnaście tysięcy expa, spoko. E, pupile, pupile, tak, pupile, sto dwudziesty szósty poziom, dobra, możemy walnąć tymi, pomiń. Okej, to nie było fajne. Tutaj chociaż wygraliśmy, tutaj ziemią najmniejszym weźmy, światło, dobra, przynajmniej te już przegrałem. Następna walka. Dobra, w sumie jeżeli mak jest o tyle fajny, że mak naprawdę napierdziela i to ostro. A, ja, ja tą wiewiórkę, tak wiem, powinienem tego, pospo-, tego, tego, mm, trogloda expić tym, tym, ale jako że wiewiór, wiewiórczak ma więcej expa, to dlatego go chcę y, tutaj podbić. Wieża, wieża. Zobaczymy, co tam na wieży nam się, się zmieniło. Może coś będziemy mogli przejść. Licz, liczę na to bardzo. No, dużo się nie zmieniło w moim poziomie i tak dalej w statystykach. Ale można, można spróbować. Ogólnie chciałem wam pokazać dzisiaj tego kowala. Głównie chciałem wam pokazać tego kowala. Zobaczmy, czy biczownika mam szansę w ogóle zdjąć. No jeśli by więcej tych krytyków weszło... A teraz musiałby wejść kryt i on mi zabić. Ale byłby do porobienia, tylko że na zasadzie, na zasadzie krytyków mam jeszcze... O kurde, niedługo mi się grzybki skończą. E, właśnie, bo też pisaliście, skąd mam grzybki. Ja mówię za, za każdym razem, moi drodzy, mam grzybki od twórców, żeby te materiały nie były jakoś tam nudne i bezsensowne. To właśnie da, dali mi grzybki, żebym mógł to poprzyspieszać. A, dobra, to ciebie nie ma sensu ruszać. A, może ciebie, co? A nie, dobra, to już, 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 już cię pamiętam. Ciebie też <laughs> nie ma sensu ruszać. A, odrażający demon. Strasznie porażka, coś czuję. No, odrażający demon też jest za, za, za mocny na mnie. Ale słabizna. O, to już jest bardzo fajne. Co to jest szczęście i to jest dla nie wiem kogo. Nie wiem kogo, ale widzę, że postacią zlewelowaliśmy troszeczkę sobie. Pająk. Pająka dałoby radę zrobić, tak mi się wydaje. Tylko wiecie, od czego zależy? Najwięcej zależy od, od niej. Od niej, od Ge-, Genuegundy. E, na, najbardziej... Właśnie, bo im ona więcej uników zrobi, tym lepiej jest wygrać, nie? E, dobrze, bo z tych przedmiotów chyba więcej tych kryształów wychodzi. E, jego też możemy zrobić. Dokładnie tak. Obstałem, że z tym, z parszywym draniem możemy mieć problemy. Chociaż przy dobrych wiatrach, przy dobrych wiatrach e, może nie. Inaczej, poklikamy sobie troszeczkę. Jep, jep, jep. I, I teraz tak masowo klikam Enter, nie? O, wygrałem z nim. <laughs> Dobra, oj, mamy pełno no, miejsca w postu. Oj, aż jeden poziom <laughs> dostałem. No nie. Dobra, teraz tak, zbrojownia. Zbrojownia, zbrojownia, zbrojownia. To dostałem. No właśnie, i co to jest właściwie? Prawdopodobnie i tak powiecie... U, ale to jest taka różnica trochę, tylko że to jest dla wojownika. Pewnie i tak powiecie, że e, Hades, sprzedajesz fajny przedmiot i jesteś chujowy. Ale ja chcę, powiedzmy, zrobić slot sobie w tej różdżce, dlatego posprzedaję te rzeczy, co mi dają. Co to jest? Zręczność... Mm, w sumie to tak może jeszcze zobaczę, czy ten... W ogóle tak, zupgrade'ujmy o jeden poziom każdy. Ty, to jest dla ciebie. Okej, to wymienimy, tak? To jest, aha, to dla maga jest ten, rękawiczki. Jakie to mam rękawiczki? Z inteligencją? Nie, to rękawiczki mogę sprzedać. Co to jest? Zwiadowca.
Mhm. Tak, z-, dobra, zbroję mogę wymienić i zamontujemy ci kryształ na zręczność. Okej, i nic więcej ciekawego tutaj nie mamy. Zbrojownia razy dwa poproszę. Oj, nie mam jeszcze. Przerób to. E, w ogóle pię-, pięć rzeczy naraz, pięć rzeczy dziennie możemy zniszczyć. Znaczy zniszczyć, wiecie, zniszczyć, tak, zniszczyć. E, no i dwadzieścia pięć grzyb. Au! A myśl, myślałem, że to działa tylko na tej zasadzie, że ej, dobra, to, to kurde. Tak, tak troszeczkę... Aha, or dwadzieścia, no okej, bo to w sumie powinno być lub dwadzieścia pięć i dlatego nie ogarnąłem, to taka prawda. trzysta dwadzieścia pięć, trzysta trzydzieści pięć do tej... Aha, muszę najpierw założyć tą różdżkę. Obrażenia spadły mi poniżej miliona, ale wzrost... Przecież... O Boże. Hej, no tak, przecież po co, po co dać inteligencję? O, i-, ile tu masz? trzysta dwadzieścia siedem, dobra, na chwilę obecną. Dobra, wydam grzybki, bo mogę. Mo-, mogę wydać grzybki, to czemu nie? Ale o to mi chodziło. Chociaż kurde, ty, ty tyle tego, trochę życia mi wpadło dzięki temu i tak teraz się zastanawiam, powiem wam, tak troszeczkę. O, a z tym nie mogę nic zrobić. Myślałem, że jakieś te kryształy chociaż wypadną, nie? A tu, a tu takie troszeczkę... E, chwila, czy to nie jest ta... Nie, to, to, to mogę wymienić sobie. Nie, no i to tak samo wymieńmy. Resztę, właśnie, rzeczy z kibla, rzeczy, które były w kiblu ja będę zostawiał, bo je mogę sobie... Pewnie sprzedałem przez przypadek coś dobrego, nieważne. Nie, nie, nie przejmujcie się tym, wszystko jest pod kontrolą. Spróbujmy z tym wilkiem, spróbujmy z tym wilkiem jeszcze. Czy ja w ogóle mam okazję, jakieś podejście? No, on strasznie dużo bije, zwłaszcza, że... Mm, Maguś, ty musiałabyś mieć uników sporo i sporo mu zdjąć H P, ale ty nie masz uników. A ja musiałbym jakieś niewyobrażalne krytycioszki walić, co też jest niemożliwe. Zobaczmy tornado. Tornado da też dawno nie robiłem. No i chyba jednak też nie zrobię go, chociaż liczę na to, liczę na to bardzo. O, halo! Złośliwa smarkula, bo tam jakiś dinozaur był, ale przeklikałem go na szybko. Ej, czyli jeszcze coś możemy powalczyć. Tylko pytanie, czy Smarkula jest tą postacią, która będzie ciężka teraz do pokonania? Ej, nie no, już prawie ją tam zdjąłem, nie? O, klikamy, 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 klikamy. A. Wiecie, jak się męczę klikając, to ten enter? <laughs> Dobra, tak powiedzmy do czterystu grzybków, nie? Chociaż, dobra, nieważne. Co, co ja dostałem w ogóle? Pewnie jakiś śmieć. No, jakiś śmieć. E, no ale oczywiście, moi drodzy, nie było, nie byłbym sobą, gdybyśmy jakoś na o-, koniec odcinka zagrali o wielką stawkę. Graj o to. O, teraz tak, myślę. Środek, prawo, lewo. Mm, prawo? Chciałem środek wziąć. Nie wiem dlaczego, ale chciałem wziąć środek, nie? I... Ach, come on! No nie, a chciałem wziąć ten środek, nie? No ja tu jeszcze oczywiście mam mnóstwo, mnóstwo rzeczy do, do upgrade'u, nie? Jak widzicie, mnóstwo rzeczy do dodania. W ogóle powinienem trochę poinwestować w siłę i ten w zręczności, żebym miał jakąś tam większą odporność, bodajże z tego co pamiętam tak było. A, ale no dobra, nie będę klikał może teraz, moi drodzy. Nasza gildia się pnie w górę. Właśnie, może jakieś arenki jeszcze. Jakieś arenki. No co mi ziomek zrobił? Halo. Dobra, pierwszy. Wojowników z... Moja postać chyba jest trochę słaba. Okej. Ładnie mu walnąłem. No dobra, tutaj wygrałem akurat, nie? Pierwszy. O, ja wiem, czego ja nie zrobiłem. Tak, ja powinienem to od razu zrobić. Idziemy do e, tej wiedźmy. Idziemy do wiedźmy i żebyśmy mieli upgrade, że... A, nie pamiętam, a plus pięć procent to... A to nie, to, to, to akurat nie jest dobre. Hmm. No dobra, ale dobra, słuchajcie, be, dobra, pa, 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 pa. Moi drodzy, słuchajcie, to byłoby na tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie, był on sponsorowany, ale uważam, że gra jest dobra i że warto ją jakby polecać, bo tak to by się z niej materiały nie pojawiały. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.